Cześć, witam. Dzisiaj powiem o trzech fundamentalnych krokach, które powodują to, że ktoś kupuje bądź ktoś sprzedaje. Mianowicie chodzi o polubienie, zaufanie i konwersję. Zwał jak zwał. Także zapraszam na materiał. Witam Cię w środowisku, że tak powiem, leśnym. Od czasu do czasu właśnie takie wideo z, z patyka bardzo chętnie nagram dla Ciebie. Oczywiście, jeśli Ci materiał przypadnie do gustu, poproszę o łapkę w górę, komentarz, jakie są odczucia do Ciebie. Jeśli wniosło w Tobie wartość, to możesz nawet udostępnić, będzie mi bardzo miło. To pomoże, aby moje materiały docierały do osób, które te materiały mogą w jakiś sposób pomóc. A wracając do kontentu sprawy, czyli ten proces sprzedaży bądź zakupu, no nic się nie dzieje to tak, żeby ktoś kupuje od razu Twój produkt od razu. Masz jakiś produkt, który chcesz stworzyć, albo go już posiadasz, ale nikt go nie kupuje. No zwyczajnie <laughs> są, to jest spowodowane tym, że ktoś na przykład o tym produkcie nawet nie wie. Załóżmy, co by to wziąć. Mamy tu takie gałązkę, tak? Dodaję pączki. Ty masz takie, powiedzmy, suche gałązki i dekorujesz je w jakieś ładne liście. Czyli wezmę tu jakiegoś liścia pierwszego z brzegu, tak by jakoś to zobrazować. Może nie jest najpiękniejszy, ale załóżmy, masz tutaj gałązkę i robisz tu jakieś tam ozdoby, tak? I chciałbyś to sprzedać tam, załóżmy, że to jest produkt taki względnie tani, więc za tam, nie wiem, dziesięć piętnaście złotych, by wycenić twój czas, że dużo czasu nie zajmuje, ale chciałbyś jakąś mieć z tego marżę. No i co z tym zrobić? No ktoś musi polubić, poznać w zasadzie, najpierw poznać. Czyli musisz zrobić jakąś reklamę, promocję, autopromocję. No i są na to różne sposoby. Mianowicie nagranie wideo w tej chwili. Jeśli chodzi o rankingi, to wideo i live'y na przykład są najwyżej punktowane. Jeśli chodzi o platformę yy, Facebooka, załóżmy. W innych platformach też wideo cieszy się większym zainteresowaniem, więc jak najbardziej pójść w tym kierunku. Można zrobić ładne zdjęcie, a tutaj jeśli chodzi o takie ozdoby zdjęcia, to bardzo fajną taką yy, stroną, czy stroną, aplikacją Instagram jest bardzo fajne, wzięte pod ten temat. Czyli możesz zrobić dokumentację tego swojego produktu, aby twój docelowy klient go poznał. No ale to, że zrobisz zdjęcie i wstawisz go na swój profil, czy na Instagrama, no to jeszcze za mało, tak? Trzeba by to udostępnić gdzieś dalej, gdzieś w jakichś grupach docelowych, gdzieś tam grupy dla, nie wiem, florystów, dla architektów, aranżacje wnętrz, dekoracje i tak dalej, i tak dalej. Trzeba jakiś marketing dokonać w tej dziedzinie, czyli sprowadzasz do tego, że ktoś Potencjalny twój klient to zobaczy, czyli poznaje. Robisz to regularnie, bo jak raz wrzucisz posta, to nic nie da, czyli co jakiś czas oto moja nowa praca, nowa kolekcja, nowy produkt z tego działu i tak dalej. Więc twój potencjalny klient widzi co jakiś czas, o, tu coś nowego, powiedzmy kolor szary mi się nie podobał, czy tam bardziej błękitny, ktoś woli bardziej w czerwieni, więc zmieniasz różne rzeczy, aby ten produkt był różnorodny, bo wtedy możesz trafić do większości grupy odbiorców. Tak samo na przykład kupując samochód, jakbyś wchodził do salonu i powiedział: dzień dobry, proszę samochód, podchodzi do sprzedawca, dzień dobry, mamy w kolorze białym. I tylko w takim. A to twoim ulubionym kolorem jest na przykład niebieski albo czerwony. A macie w czerwonym, niebieskim? Nie. No to niestety nie kupisz, tak? Bo cię nie interesuje. No to chodzi tak samo w każdym praktycznie produkcie, aby mieć różne kolorystyki, bo są różne usposobienia, predyspozycje twojego potencjalnego klienta do zakupu i tak dalej, i tak dalej. Już tego tematu nie będę rozwijał, ale o co chodzi? Po prostu masz ten produkt, który już ten twój klient potencjalny już poznaje, widzi, kojarzy go z tobą, swoją marką i ten produkt może gdzieś dostać. I kolejnym etapem, jak ktoś zobaczy, o, fajne, ładne, załóżmy, przykład liścia akurat jest mało praktyczny, ale załóżmy rower, widzi, ładny, ładnie wygląda, no teraz, czy ten rower jeździ? By się przydało nagrać, jak ktoś jedzie tym rowerem. Załóżmy. Jak nie wiem, to jest rower wyczynowy, no to wejdzie tutaj jakieś, o tutaj w tle gdzieś widać jakieś wzniesienia, że pokonuje jakieś takie wzniesienia takim rowerem. No i wtedy poznaje, o, ten produkt ma rację bytu, sprawdza się, więc przekonuje się bardziej ten klient do tego produktu, że jest ładny, podoba mu się, jest praktyczny, czyli na przykład ma oczekiwania, na przykład lubi sobie pojeździć po górach, jeśli to jest rower wyczynowy, jeśli chce szosowy, to pokazuje, że po szosie sprytnie, że tak powiem, się przemieszczasz tym rowerem. A na końcu masz opcję taką, że jak już klient jest prawie zdecydowany, no musi zaufać tobie, tak? Czyli musi ufać tej marce, którą tworzysz. I na przykład pod twoimi produktami mogą się pojawić komentarze pod tytułem kupiłem, sprawuję, dowód społeczny też jest bardzo ważny, aby poprosić swojego na przykład pierwszego klienta, aby wystawił ci recenzję na ten temat. Bądź jakiegoś eksperta, jeśli chodzi o rowery, załóżmy, czy jakiś inny produkt, zapytać go, słuchaj, dam ci rower na testy, pojeździsz nim, zrobimy z tego tytułu jakiś materiał i wtedy dostaniesz jakąś recenzję. Czyli przyjdzie już ten okres zaufania. Jeśli ta osoba, ten klient w pewnym momencie zdecyduje się na zakup i okaże się, że ten zakup spełnia jego oczekiwania, czyli że podoba się, sprawuje się i, że tak powiem, nie zepsuje się po jakimś krótkim czasie, buduje się zaufanie.
Na przykład taka marka jak Castorama. Niektórzy tam kupują, bo tam jest po prostu praktycznie wszystko, co potrzeba. Jeśli chodzi o ceny, no nie zawsze te ceny są bardziej atrakcyjne w porównaniu do innych firm, ale jeśli ktoś kupił powiedzmy tam jakieś produkty, materiały i stwierdza, że są dobre, to kupi tam prawdopodobnie drugi raz, albo i trzeci, a może i nawet i czwarty. Czy jakikolwiek inny produkt, tak? Kupując gdziekolwiek, pierwszy raz masz jakieś obawy, jakieś obiekcje, nie jesteś pewny, masz pewien strach. Standardowo. Ja nieraz też coś kupowałem z jakiejś strony internetowej, muszę wpłacić komuś na jakieś konto, nie mam tej takiej gwarancji, że te pieniądze dostanę z powrotem, czy dostanę towar, czy dostanę cegłę. No nie, no takie były obawy kiedyś, że tak powiem, większe. No teraz troszeczkę jest lepiej a propos ustawy i prawo. I tak to się dzieje. Wtedy jest budowane zaufanie. Masz produkt, który się po prostu w pewnym momencie sprzedał i ten klient ma do ciebie zaufanie. I wtedy możesz z kolejnym produktem wyjść na rynek, zaproponował, kupię ten produkt, jesteś zadowolony, zostawiłeś recenzję, bardzo mi miło. Teraz wprowadzamy nowy produkt, być może jesteś zainteresowany jego nabyciem, albo może polecisz komuś, jeśli jesteś zadowolony z tego poprzedniego. To już cała reakcja dalszej pracy. Także podsumowując cały temat, musisz zadbać o to, jako sprzedawca, aby twój produkt był rozpoznawalny, żeby go klient poznał, z czasem polubił, zauważył jego użyteczność, a na końcu go kupi. A jak kupi, to wyrazi swoją opinię. Jak wyrazi swoją opinię, że jest w porządku, to budujesz jego zaufanie jeszcze większe. I to tyle w tym materiale. Dziękuję Ci za uwagę. Zostaw subskrypcję, jeśli masz chęć takie treści też posłuchać od czasu do czasu. Czasami też zamieszczam w innej kategorii. Wszystko znajdziesz na moich playlistach, także to tyle ode mnie. Pozdrawiam Cię ciepło. Cześć.